Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Black and White. Przypominam, że w ostatnim odcinku stanęliśmy zupełnie w miejscu i nie byłem w stanie przejąć żadnej kolejnej wioski Nemezisa. W związku z tym prosiłem was o jakieś rady, podpowiedzi dotyczące rozgrywki, tego co ja mogę zrobić. I spośród tych wszystkich rad, mniej lub bardziej przydatnych, wiem, że wszyscy się staraliście, także dziękuję bardzo, ale takimi najbardziej potrzebnymi radami, takimi najciekawszymi radami, które udało mi się wyłowić, jest przeniesienie wszystkich złóż drewna do wioski, która ma mieć największy zasięg, ponieważ podobno właśnie w dużej mierze decyduje o tym nie tylko populacja danej wioski, ale również ilość drewna, jaką ta wioska posiada.
Zaczyna brakować nam drewna.
Dlatego też przeniesiemy całe drewno z tej oto wioski w to miejsce i zobaczymy, czy to faktycznie wpłynie na obszar moich wpływów. Oczywiście to się na pewno nie zaktualizuje od razu. Rzućmy okiem w ogóle, ile my potrzebujemy punktów wiary. 525. Myślę, że dzisiaj w końcu będę w stanie przejąć tę wioskę, nawet jeśli Nemezis będzie nas tutaj spamował swoimi tarczami i takimi innymi rzeczami.
Moc tybetańska.
No właśnie, 71 punktów jest całkiem spoczko, myślę. I 20. Na dwóch falach się udało to zaliczyć, także jest dobrze. Tymczasem myślę, co zrobić z tą wioską. Na niej no zdecydowanie jest rzucona jakaś tarcza. Pisaliście mi, żebym spróbował, że są dwa sposoby tak naprawdę. Pierwszym sposobem jest zabicie wszystkich w konkretnej wiosce, później osiedlenie tej wioski moimi własnymi wyznawcami. To oczywiście automatycznie uczyniłoby wioskę moją. A drugim sposobem byłoby... Co by było? Aha, budowanie agory. Oczywiście mógłbym sobie zbudować na przykład agorę w tym miejscu i ona stworzyłaby mi pole do działania i mógłbym sobie po prostu stąd jakoś łatwo rzucać cuda na tą wioskę. To oczywiście jest jakiś sposób. Mimo wszystko dzisiaj skupimy się na tej wiosce i spróbujemy ją przejąć bez żadnej dodatkowej ingerencji. Niestety, jak widzicie, Nemezis nie daje nam tutaj spokoju i rzuca cały czas tarcze, które powodują, że ludzie nie chcą wierzyć bardziej we mnie, a niestety w niego. Zobaczmy, jak tutaj się w ogóle trzymamy z ludnością. 31 na 67, no mało ich jest. Musiałbym zrobić troszkę... Nie, to są dzieci. To jest kobieta, super.
To też jest kobieta. Co ja mam tu same kobiety w wiosce? Znaczy, to oczywiście nie będzie jakiś straszny problem, ale...
Żyj tu w pokoju. Żyj tu w pokoju.
Dobra, czuję, że musimy sobie facetów zaimportować z tego miasta. Tu też same baby. Co to się porobiło? O, jest koleś jeden, spoko.
To co za głupota.
Idziesz ze mną.
Ludzie umierają w chramie.
I ty masz być uczniem rozpłodnikiem. A, przepraszam, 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 przepraszam.
Uczeń rozpłodnik. Uczeń rozpłodnik.
Dobra, i wy już tu wiecie, co macie robić.
Uczeń rozpłodnik.
Potrzebujemy bardzo silnego rozwoju tej właśnie wioski, żeby moje wpływy jak najbardziej się poszerzyły. Tak, was O! Wy sobie najpierw się uleczcie
Zdrowie. Cud uleczenia.
i wracajcie teraz z powrotem do siebie. Jak mi starczy na jeszcze jeden cud leczenia,
Zdrowie. Cud uleczenia.
to użyję go tutaj w wiosce. 18. Strasznie mało tego wszystkiego mi przychodzi, no ale cóż. Oczywiście zawsze mogę użyć cudu o takiego i troszkę ich postraszyć, ale dopiero w momencie, kiedy opadnie tarcza Nemezisa. Bardzo chcę uniknąć momentu, w którym bym faktycznie miał spalić jakieś budynki, jakichś mieszkańców. I to już nie tylko dlatego właśnie, że chcę pozostać tutaj dobrym bogiem w tej grze, tylko dlatego, że jeśli mam to później przejąć i powiedzmy, jeśli z tej wioski mam mieć jakieś szanse dojścia do tej wioski, no to ta wioska też musi być silna, ona też musi mieć mieszkańców, budynki i tak dalej, i tak dalej. Ona nie może być zniszczona i zrujnowana. Okej, widzę, że tutaj chłopaki zbierają drewno. Mógłbym go użyć, żeby zbudować agorę, tak jak mówiliśmy wcześniej.
Ekstremalny.
No i chyba za wysoko rzuciłem niestety te kula. Nikomu prawie nie zaimponowały. Jeszcze pewnie las znowu jakiś spalą. Ta, klasyk w moim wykonaniu. Ale tu miałem jeszcze jakiś cud, tak? Nie, to była tarcza. Tarczę olewamy w takim razie. Już Nemezis tam się czai, żeby tarczę rzucić u siebie. O, to niestety jest walka, jest bój, strasznie trudny. O, tu mam rusztowania, bardzo fajnie. W takim razie weźmy rusztowania stąd. Ile ich tu jest? Tu są 3, 4,
Twoje plemię pozbyło się złudzeń.
5. Super.
No come on, Agora. No już mi zebrało wpływy. Jeszcze raz spróbujemy. Tu jeszcze da się zrobić Agorę. Tu już pole. Okej, tu da się wybudować Agorę, tylko że moi ludzie by musieli tam pójść. A nie, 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 nie. Zajebiście, patrzcie. Teraz mam tutaj wpływy i tu mogę robić co chcę. Nie, nie mogę. Ale absurd. Kto tam pójdzie budować? Chodź, ty pójdziesz budować. A nie, dobra, są już wpływy. Są już wpływy, jest spoko. Co zrobimy w takim razie? Zobaczymy, czego im brakuje najbardziej. Nie mają jedzenia.
Zaczyna brakować nam drewna.
Z jedzeniem u nas nie jest jakoś strasznie tragicznie, więc możemy im troszkę dorzucić. Chociaż nie, zboże niech pójdzie tutaj. A im rzucimy krówkę. Krówek też mamy troszkę, one dają dużo więcej punktów jedzenia i myślę, że lepiej zaimponują w ten sposób wieśniakom. O, no 25 punktów, to jest zawsze coś. Ważne, że mamy jakieś takie bezpośrednie dojście do nich.
Moc tybetańska.
O, jeszcze jest mój ten. Mój artefakt, super. W takim razie bierzemy artefakt. Spieprzamy z nim na chwilę. Niech się ci pocieszą. Oni takiego na co dzień nie mają. Świetnie. Niech się ci pocieszą. Oni też nie mają. O, spokojnie. No niestety bez drewna nie mogą nawet marzyć o jakiejkolwiek rozbudowie tej wioski. Fajnie, artefakty bardzo, bardzo, bardzo przyzwoity sposób nabijają mi kolejne punkty. I 34. Już przyleciał ten ze swoją tarczą. Na szczęście, no co ta tarcza zrobi? Nic nie zrobi.
Moglibyśmy ich burzą postraszyć, to by niby było mocne. Wiecie co? Postraszymy ich piorunem, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. 5% ludzi proszę o udanie się do... Nie wiem, jak się w ogóle to nazywa. Jakoś dziwnie. Tu mamy jedno rusztowanie, tu mamy chyba dwa albo trzy. Dwa w tym momencie. Więc tak sobie myślę, że to nie będzie jakąś wielką sztuką, żeby zbudować w razie czego jeszcze jedną agorę i postawić ją powiedzmy gdzieś tutaj, żeby miał dostęp do tej wioski. No to jest plan na kolejny odcinek oczywiście dopiero. Ale plan.
Widły ognia. Piorun.
Dobra, zobaczmy, co ten piorun robi. Mam nadzieję, że jakiejś wielkiej krzywdy im tutaj nie wyrządzę. Au.
Pocierpią.
Au, przepraszam. No, troszkę dostali po skórze. <laughs> Nadal wzrost wiary jakiś obserwuję, więc chyba jest spoko. To są oczywiście złe uczynki i nie wiem, czy wyjdzie mi to koniec końców na dobre, ale już jestem po prostu zdesperowany, żeby przejąć te wioski, zanim mój chowaniec całkowicie zniknie. O 15, a może monument od razu zniszczymy, bo ten monument przecież to jest coś, co mi szkodzi jedynie. Jak tam punkciochy? 655, żartujecie sobie? Przecież to jest jakaś parodia, przecież dopiero co było 500. O 150 poszło w górę, mimo że tu jakieś kurcze kosmosy wyczyniam. The fuck? No i tak, i obudziła się tutaj we mnie lekka frustracja, ponieważ okazało się, że za każdym razem, kiedy dochodzę do 150 punktów wiary potrzebnych do przyjęcia kolejnej wioski, Nemezis używa swoich tarcz i nagle ta wartość wzrasta do 650 punktów, czyli moje poczynania są praktycznie bezcelowe. I męczyłem się tak przez, nie wiem, przez 40, może 50 minut, oglądać to teraz w bardzo dużym przyspieszeniu. I nic mi z tego się nie udało wydziergać. Doprowadzałem do sytuacji, w której potrzebuję 150 punktów wiary łącznie chyba 4 albo 5 razy i to cały czas było zaprzepaszczane. W międzyczasie starałem się troszkę zbombardować kulami ognia główną wioskę Nemezisa, która okazała się być w ogóle niepodatna na moje ataki z tak dużego zasięgu. Próbowałem troszkę przestraszyć tą drugą wioskę na górce, też bez większych rezultatów.
I tak naprawdę już po jakimś czasie się poddałem. W ogóle z tego chyba załamania i już w ogóle z olewania tematu, kiedy chciałem podnieść czar kuli ognia, tej takiej wzmocnionej tuż przy mojej głównej wiosce, zupełnie przez przypadek zamiast trafić w bańkę, trafiłem w kamień, który ją przykrywał i kamień złamał się na pół. Oczywiście próbowałem nie doprowadzić do sytuacji, żeby dozownik był zniszczony, więc zacząłem te kamienie łamać na jeszcze mniejsze kawałki. W tym czasie pojawił się cud i pękł w mojej dłoni i rzuciłem ten czar automatycznie i zrobiło się tam po prostu jakaś apokalipsa przestraszna, jakiś, nie wiem, tragedia naturalna, nie wiem jak to się... O właśnie teraz obserwujecie to na ekranie. Niestety to jest coś nie do uratowania, o tamtej bańce muszę zapomnieć i muszę mieć po prostu nadzieję, że ten pożar kiedyś tam ugaśnie. No i dobrze, no i po tych 40-50 minutach ja się poddałem, wyłączyłem grę. 10 minut spędziłem na przegrzebywaniu poradników w internecie. Okazało się, że one również nie mają mi nic ciekawego do powiedzenia, ponieważ mówią, żeby po prostu wybić wszystkich we wioskach i zasiedlić później pustą wioskę swoimi mieszkańcami, bo inaczej nie da się tego przejść. No i chyba coś w tym jest, bo ta wyspa naprawdę jest straszną dziwką dla mnie w tym momencie i nie radzę z nią sobie i gwarantuję, że wy byście również mieli tak duże problemy. No ale cóż, udało mi się w każdym razie nagrać później kolejne chyba 15 minut mojej rozgrywki, w której poszło już mi troszkę lepiej, także dzisiejszy odcinek koniec końców zakończy się chyba jakimś małym sukcesem. No ale, no cóż, zobaczcie sami. No dobrze, przed chwilką zrobiłem rage quita, to oficjalne. Zrobiłem rage quita, bo byłem wkurwiony naprawdę dosłownie na to, co dzieje się w tej grze i jak ta gra mnie traktuje. Nie mogłem zdobyć, przejąć tej wioski, ponieważ każde moje podrzucanie kamienia, robienie cudu czy czegokolwiek, jakakolwiek interakcja z tamtą wioską owocowała tym, że Nemezis rzucał tarczę i nieważne ile bym punktów zdobył, to on zdobywał więcej. I kilka razy schodziłem już do 150 punktów wiary potrzebnych do przejęcia wioski, po czym Nemezis robił coś totalnie bzdurnego i znowu skakiwałem na 450. Odpocząłem 10 minut, połapałem troszeczkę oddech i stwierdziłem, że jednak nie mogę się poddać, że muszę tą wioskę dzisiaj skończyć, że taki jest mój cel i taki jest mój punkt honoru. I tak jak widzicie, w tym momencie mam 71 punktów wiary. Co chwilkę porzucam tam mój artefakt i mam wrażenie, że już teraz, w momencie, kiedy tylko pojawi się kolejny cud, o, już jest cud stada dzikich ptaków, będziemy w stanie tamtą wioskę przejąć.
Podrzućmy więc kamień w miarę ruchliwy punkt miasta. Da nam to 53 punkty wiary i szybko bierzemy ptasiory. Podrzucamy je
Moc tybetańska.
dokładnie.
Właśnie tak, dowódco.
Nareszcie. Ile mnie to kosztowało czasu.
Składamy pokłon naszemu nowemu Bogu. Nemezis zmusił nas do budowy tego monumentu. Lecz teraz pomoże ci on w podbiciu jego królestwa.
No ja myślę.
W lasach wokół wioski kryje się jakiś nomada. Opowiedział nam o specjalnych cechach tego monumentu. Mówił, że...
Cisza! Nie dostaniesz tego monumentu. Wolałbym go raczej zniszczyć. A jeśli chodzi o ciebie, nędzniku, twoja zmiana Boga rozczarowała mnie. Pożałujesz tego całą biedną duszą. Odzyskam to miejsce.
I tak jak widzicie.
Przeciwnik próbuje wywrzeć wpływ na twoją wioskę. W łeb go!
Ach, dobra, szybko, tarcza, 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 to jest tarcza.
Śmierć!
Cud burzy się nazywa. Macie misiaki, piesiaki, tarcze.
Moc tybetańska.
Nareszcie udało mi się przejąć wioskę. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, ile ja na to czekałem, ile ja się musiałem namęczyć. Zobaczcie, w ogóle moje wpływy sięgają już prawie do wioski Nemezisa i przy takim układzie podejrzewam, że będę mógł wybić wszystkich, którzy żyją w jego wiosce. Spróbujmy może. Może spróbujmy faktycznie użyć piorunów na przykład.
Widły ognia.
One świetnie działają.
Piorun.
Daliśmy im popalić.
Dokładnie. Będziemy mordować, będziemy wybijać. Przestaniemy dopiero, kiedy wszyscy w tej wiosce umrą. Taki jest mój cel. Tu są jacyś ludzie, ich też popalimy.
Co za bezsensowne marnotrawstwo ludzkiego życia.
Widły ognia. Piorun.
Ostatnia wioska będzie wymagała poświęceń. W ludziach.
Nemezis ma tutaj ponad 3000 punktów wiary i 122 mieszkańców. Jeśli to straci, to... No cóż. To będzie po nim.
Widły ognia. Piorun.
Mogę też na przykład rzucić tam... Albo nie, może jeszcze popalimy mu te domki z tej strony. Dobra, i tu trochę jeszcze żyje, ale ja będę w stanie doskonale się z nimi rozprawić.
Katastrofa. Za chwilę inny Bóg przejmie twoją wioskę.
To nieprawda. Na szczęście nieprawda. W ogóle pojawiły mi się dwa budynki, które oni zaraz będą budować. Bardzo fajnie. Dostarczmy może troszkę jedzenia moim wieśniakom. I zarequestujmy kulę ognia.
Płonąca kula. Kula ognia.
Świetnie.
Daliśmy im popalić.
Świetnie. W ten sposób, myślę, przejmiemy tą wioskę. Jeszcze jedną sobie taką kulę zarequestuję i tym razem nie rzucę jej w budynek, tylko postaram się rzucić się w tłum ludzi, który będzie w tym czasie uciekał. O, w ogóle mogę ją rzucić w ten tłum ludzi zaraz tutaj obok. Zobaczymy, czy oni coś potrzebują. Jedzenia właśnie teraz potrzebują, które im damy.
Zaczyna brakować nam drewna.
Może troszeczkę więcej ludzi wyślemy do tańczenia.
Płonąca kula. Kula ognia.
Dobra. Oni tu stali wszyscy na skarpie. Ha, widzicie, patch chyba jednak poprawił to, że nie da się już podnosić kul ognia, tak jak to było wcześniej. Szkoda troszkę. To był glitch, którego używałem, ale który no, był bardzo, bardzo przydatny. Mieliśmy podnieść jeszcze Agorę, może do 20%. I zarequestujemy sobie burzę tym razem.
Ludzie są nieszczęśliwi.
Któzi? Ptasiory może rzucimy na tą wioskę. Zobaczymy, co się stanie. Czy to w ogóle ma jakieś szanse?
Moc tybetańska.
O, jestem złym bogiem, zobaczcie, co się dzieje. Teraz nie lecą ptaki, tylko nietoperze, które nie wywierają praktycznie żadnego wpływu na mieszkańcach tej wioski. Słabo.
Burza stulecia. Burza.
I co się stanie? Gdzie idą chmurki? A nie mogę! No jak to nie mogę? Poza swoimi wpływami nie mogę je rzucić? To bardzo słabiutko, to ja w takim razie nie chcę tej burzy waszej śmiesznej. W takim razie ja chcę znowu kulę ognia.
Płonąca kula. Kula ognia.
Daliśmy im popalić.
No świetnie, ludzie mu zdychają. On traci surowce. Dobrze mi się pysie. Myślę, że to na dzisiaj już zupełnie wystarczy. Nie musimy się już teraz w tym momencie tym przejmować. Może jeszcze zniszczymy mu tą część wioski jakąś burzą, bo to możemy zrobić. A tą wioskę Nemezisa postaramy się zniszczyć w kolejnym odcinku.
Burza stulecia. Burza. Płonąca kula. Kula ognia.
W ogóle nikogo nie trafiła.
Płonąca kula. Kula ognia.
Ale słabe.
Płonąca kula. Kula ognia.
Ale mogłem jeszcze zawsze ulepszyć, pamiętajcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ekstremalny.
O, spichlerz.
Zabijanie to zawsze zabawa.
Świetnie, on się z czegoś takiego szybko nie odzyska. Niech wie, jak to jest. Też mi swojego chowańca nasyłał. Bombardował mojego chowańca zbliżającego się do wiosek.
Niech pocierpią.
Głupek w ogóle wrzuca... <laughs> Głupek w ogóle wrzuca drewno do palącego się spichlerza. Chciałbym mieć wgląd do tego, ile tego drewna to jest, bo ono na pewno spada i zaraz nie będzie go już wcale.
Ludzie mu zaraz zaczną umierać, nawet jeśli nie z obrażeń, jakie zadaje moimi kulami ognia, to na pewno z głodu. Bo oczywiście oni nie mogą sobie w żaden sposób poradzić bez tego.
Płonąca kula. Kula ognia.
Kula ognia, dobrze. Aha, to mieliśmy tą kulę akurat rzucić, mieliśmy ją ulepszyć i rzucić w tych ludzi po tej stronie. Jak tylko się naładuje.
Zaczyna brakować nam drewna.
Ekstremalny.
O, świetnie. To zabiło, podejrzewam, z 20 osób.
Płonąca kula. Kula ognia.
I jeszcze raz im ulepszymy. Jestem ciekaw, czemu oni w ogóle wszyscy uciekają w to jedno miejsce. Czy to jest po prostu jakiś, nie wiem, pathfinding powalony.
Ekstremalny.
Czy to ma coś wspólnego z klątwą Nemezisa?
Tym razem mamy ich.
No dobra. Jeszcze raz rzućmy okiem.
Nasz chowaniec wydaje się być w porządku.
81. Bardzo fajnie. Zabicie ostatnich wieśniaków, podejrzewam, będzie bardzo trudne, tym bardziej, że oni tutaj pewnie wszyscy tańczą. Ale to nic. Tym bym się nie przejmował. Jeszcze bym się przejmował tą wioską, bo nie wiadomo, czy ją muszę przejąć, żeby zabić Nemezisa, czy może nie jest to konieczne. W każdym razie jesteśmy już w dosyć komfortowej sytuacji i przyjęcie tej wioski było ogromnym i bardzo istotnym krokiem. No i nie wiem, mam nadzieję, że wiecie, ile czasu i nerwów kosztowało mnie przyjęcie tej wioski. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, który, jeśli się nie mylę, będzie już ostatnim z gry Black and White 1. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.